Moi drodzy, w końcu doczekaliśmy się czegoś dobrego. Już niedługo startuje nowy sezon w Pokémon GO. Będzie on się nazywał Season of GO, a wraz z nim startujemy z rajdami na Kyogre'a, Groudona, Mewtwo. Tyle do powiedzenia. Zapraszam na odcinek. Także moi drodzy, ja mam na imię Sebastian, to jest mój kanał o nazwie DILLTEK, związany z Pokémon GO. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału i chcecie wiedzieć, co się dzieje aktualnie w Pokémon GO, zachęcam oczywiście do subskrypcji, zostawienia łapeczki w górę, dzwoneczek, żeby oczywiście być na bieżąco z tym, co się dzieje w Pokémon GO. Także zaczniemy sobie od bonusów tego naszego nowego Season of GO. Teraz wiecie, kończy się Season of Alola. Mamy jeszcze oczywiście parę dni na ukończenie różnych questów itp. Itd. Ale nowy sezon, więc no mamy tutaj nowe bonusy i w ogóle. Także przejdźmy sobie tutaj do tego. Także bonusy tego sezonu to będzie... W sumie nie widzę, sobie szczytam sobie tutaj stąd. Także będziemy mieli Increased Friendship Bonus Damage for Raids, czyli będziemy mieli zwiększony damage zadawany Pokemonom, jeśli chodzi o rajdowanie. Lure Module będzie trwał godzinę przez cały okres tego Season of Go, czyli 3 miesiące, tak, bo season rozpoczyna się 1 czerwca o godzinie 10 rano i skończy się 1 września o 10 rano. Także mamy 3 miesiące tutaj tych bonusów. Jeden ekstra dodatkowy special, czyli będziemy mieli dwa speciale jednego dnia, także to generalnie spoczko moim zdaniem. One extra Pokémon Candy when trading Pokémon, czyli będziemy mieli jeden dodatkowy candy za tradowanie Pokemona, gwarantowany jeden XL Candy za tutaj tradowanie Pokemona, czyli nie będziemy musieli mieć tych, nie będziemy potrzebować 100 km, tak, bo normalnie potrzebujemy 100 km, żeby Pokemony miały odległość od siebie, żeby ten XL Candy dostać. Gwarantowany w tym sezonie Season of Go nie będziemy tego potrzebować, także spoczko. Gwarantowane gifty z Pokestopów za oczywiście zakręcenie Pokestopem. To są tutaj takie bonusy, jeśli chodzi o ten sezon. Dobra wiadomość dla graczy poniżej 40, bo teraz w tym sezonie, znaczy w sumie od tego sezonu, gracze od 31 levela i wyżej oczywiście będą otrzymywać Candy XL za tutaj łapanie Pokemonów, czyli tak jak normalnie teraz musieliśmy mieć 40, żeby otrzymywać XL-ki, tak od tego sezonu levele 31 plus będą mogły otrzymywać XL Candy, także kto ma Pokemony na 40, chce mieć Pokemony na 50, a nie ma jeszcze 40 levela, teraz będzie mógł to zrobić. Także bardzo, bardzo, bardzo fajnie.
Także to jeśli chodzi oczywiście o tutaj te bonusy tego sezonu. No ten XL Candy Access dla 31 leveli, no to na pewno bardzo, bardzo spoko. Większa ilość graczy, którzy właśnie nie mają 40, na pewno się ucieszy. To już pewnie słyszeliście, jeśli chodzi o Community Day, 25 czerwca, 17 lipca i 13 sierpnia, także możecie sobie zapisać te daty, jeśli chcecie uczestniczyć. To mamy sobotę, niedzielę i sobotę. W tej kolejności tak, w czerwcu sobota, w lipcu niedziela i znowu w sierpniu sobota. Także to jeśli chodzi o to. Jeśli chodzi o rajdy, NIHILEGO ostatnio był tak troszeczkę pokazany i na Twitterze, i na YouTubie, jeśli chodzi o kanał Pokémon GO. I tutaj no, mogliśmy zobaczyć właśnie NIHILEGO i tak zwanego Rai. Rai is a member of the GO Ultra Recon Squad, czyli tutaj będzie on nam pomagał, jeśli chodzi o ultra tunele. Czy tutaj, jak on tutaj te ultra bestie będziemy mogli zdobyć? Na razie jeszcze nic nie wiemy, ale NIHILEGO był pierwszym Pokemonem ultra bestią, która była pokazana w Pokémon GO, że niedługo będzie, ale no nie wiemy jeszcze kiedy. Ale jeśli chodzi o rajdy, na rajdach będziemy mieli od 1 czerwca Kyogre'a. Kyogre Shiny mi się pokończyły do moich Lucky Trade'ów z ludźmi, każdy mnie pyta, masz Kyogre'a? Nie mam. <laughs> Masakra. Także jeśli chodzi o rajdy, przejdźmy sobie tutaj do tych infografik. Jeśli chodzi o rajdy, mamy tak, od 1 czerwca do 7 czerwca do godziny 10, tak, te Pokémony teraz to jest standardowa godzina od 10 do 10, czyli od 1 czerwca do 7 czerwca będziemy mieli Kyogre'a na rajdach. Od 7 czerwca do 16 czerwca będziemy mieli Groudona na rajdach. Oczywiście tutaj jest możliwość zdobycia go Shiny, ale później to, co normalnie ja już się nie mogę doczekać, mam nadzieję, że wy też, dajcie znać w komentarzach, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Mewtwo. Mewtwo wraca na rajdy. Od 16 do 23 czerwca będziemy mieli na rajdach Mewtwo i tutaj przez ten tydzień będziemy mogli zdobyć Mewtwo, jeżeli go oczywiście złapiemy, z atakiem Shadow Ball. Od 23 do 1 lipca na rajdach będzie też Mewtwo, ale będzie on miał atak Psystrike, więc no tutaj do tych takich legacy movesetów Mewtwo będziemy mieli dostęp przez ponad tydzień, tak? Ponad, no prawie tydzień na jednego Mewtwo z Shadow Ballem i na drugiego Mewtwo z Psy Strike'iem. Także no bardzo, bardzo kozak. Dajcie znać w komentarzach, czy też się z tego powodu cieszycie. Jeśli chodzi o mega rajdy, to w pierwszym tygodniu od 1 do 7 będziemy mieli Mega Steelixa, później Mega Aerodactyl do 16 Później Mega Venusaur do 23 i Mega Blastoise do 1 lipca. Także to też spoko, kto nie ma mega energii. Teraz za raid otrzymujemy 200, jeżeli w miarę szybko pokonamy danego Pokemona na Mega Rajdzie, więc to no, można sobie troszeczkę energii, mega energii oczywiście uzupełnić. Jeśli chodzi o Raid Houry, no to tak jak właśnie tutaj no, datowo możecie sobie spojrzeć, będziemy mieli jedno Raid Hour na Kyogre'a pierwszego, 8 będzie Groudon, 15 będzie Groudon, 22 będzie Mewtwo i 29 też będzie Mewtwo. Także Raid Hour w tym miesiącu, w sensie w czerwcu, naprawdę, naprawdę kozak. Tak, mieliśmy troszeczkę tapu, wiecie, no raczej mniej przydatne Pokémony, tak Kyogre bardzo przydatny, Groudon też przydatny, Mewtwo oczywiście. Masakra, masakra. Jeśli chodzi o paczkę, o miesiąc czerwiec, to niestety no nie wracamy do legend, ale tu w paczce będziemy mieli Klinka. Kto jeszcze nie ma Shiny, będzie mógł teraz ją, znaczy no, go zdobyć, może z paczki mu się uda. Jeśli chodzi o Spotlight Houry, 7 będzie Nosepass, będzie dwa razy Candy za łapanie Pokemonów. Później będziemy mieli 14 czerwca Mantine'a, dwa razy Candy za transferowanie Pokemonów. 21 czerwca będzie Spinarak i tu będą ewolucje razy dwa, znaczy dwa razy exp za ewolucję oczywiście Pokemonów i 28 mamy tutaj znaki zapytania, ale są gwiazdki Shiny, więc zobaczymy, co to będzie za Pokémon. Także to jeśli chodzi tutaj o te informacje, o rajdy, o paczkę, o Spotlight Houry. Będziemy mieli także dwa nowe eventy, które no nie mamy za dużo informacji, ale wróci Adventure Week, pamiętacie? Tutaj mieliśmy właśnie z tymi fosilami, rock type'ami, czyli będzie on to od 7, od wtorku do niedzieli 12 czerwca. No i później będziemy mieli crossover event z TCG, czyli te karty Pokémon, które no wychodzą seria z Pokémon GO, więc no wiem, że wielu z Was lubi karty Pokémon, także no tutaj też jestem ciekaw, co tu się właśnie podczas tego eventu wydarzy. Od 16 czerwca do 30 czerwca będziemy tutaj mogli coś zobaczyć ciekawego z tutaj tą kolaboracją. Zobaczymy, co to będzie. Także od tego sezonu też będziemy mieli różne spawny tak jakby w różnych częściach świata, czy też miejsc na świecie. Nie wiem, jak to jest generalnie oznaczone, ale wiem, że to jakoś jest oznaczone. Będziemy mieli tutaj podział na cities, forests, mountains, beach and water i będziemy mieli także podzielone na Northern Hemisphere i Southern Hemisphere, więc tutaj no, różne Pokémony będą się spawnować. To w sumie mogę Wam powiedzieć, jeśli chodzi o to.
Ja troszeczkę tutaj jestem zawiedziony, bo no nasza część, tak, czyli północna, będzie miała spawny Ledyby, Treecko, Torchica, Mudkipa, Combee, Gibla, Summer for Deerlinga i jeszcze więcej, ale no tutaj no, nie ma powiedziane wszystkiego. A dolna część, tak, czyli południowa, będzie miała Spinaraka, Larvitara i tym właśnie bardzo, bardzo jestem zawiedziony, no bo Gibla XL-ki mamy, Larvitara mniej, no bo jak Larvitar był Community Day, to jeszcze XL-ek wtedy nie było, więc no mamy na pewno z pewnością mniej tych XL-ek. Turtwig, Chimchar, Piplup i Winterform Deerling i Trubbish. Także to będzie ta dolna część, pewnie z następnym sezonem jakoś się to wymieni czy coś, także to będzie taki podział na tutaj spawny, jeśli chodzi o nas. Jajka to wiadomo, tu raczej o jajkach nie będziemy sobie zbyt wiele mówić, no bo zbyt dużych zmian tutaj nie ma. Także no jestem ciekaw, co będzie z tym Rye, czyli naszym tym tutaj strażnikiem, znaczy strażnikiem, pomocą, jeśli chodzi o ultra tunele. Ja jestem bardzo, bardzo ciekaw, jak wprowadzą NIHILEGO. Mam nadzieję, że będą Beast Balle, bo naprawdę będą pewnie wyglądać kozacko. A no, mam taką nadzieję, że tak właśnie będzie. Także ultra tunele, jeszcze nic o tym na razie nie wiadomo. NIHILEGO też, ale na rajdach Kyogre, Groudon, Mewtwo. Także ja nie mogę się doczekać. Zapraszam Was oczywiście na co środę praktycznie. No jeżeli nie będzie, to będę dawał znać, ale co środę 18, RAID HOUR. Na pewno będziemy huncić na Shiny, na setki. Serdecznie zapraszam. Subskrybuj kanał, dzwoneczek, żeby oczywiście być na bieżąco. No i dajcie znać w komentarzach, czy też się cieszycie, że wracają te Pokémony na rajdy legendarne. Także z mojej strony to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli podobał Wam się i przydały Wam się te informacje, oczywiście zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!